Taki szybki, krótki filmik. Co chciałem powiedzieć? Tutaj w komentarzach wymieniałem się tutaj informacjami na temat zużycia opału i tak dalej. No i miałem wtedy 8, to ostatni filmik, 8 kW ustawione, no i to nie jest do końca dobre ustawienie. Przynajmniej jak się zrobi chłodno, no bo właśnie zrobiło się chłodno. W nocy było chyba minus 5, 3 dni temu i we wtorek. I w piecu mi zgasło. Zgasło dlatego, bo przez dłuższy czas kocioł nie mógł osiągnąć swojej temperatury, a nie zwróciłem uwagi, że po aktualizacji systemu wyłącz palnik, jeśli temperatura nie wzrośnie, i tu było nastawione 50 minut, o ile pamiętam. Ja sobie teraz dałem na 80 minut. Gdyby było więcej, to może by nie zgasło, bo po prostu ten dłuższy czas może by wystarczył, żeby się nagrzało. Temperatura spadła do minus 5 na zewnątrz i potrzebował więcej, a 8 kW było tylko nastawione i no, tu było chyba 45 albo 50 minut fabrycznie, bo tu trzeba było ustawienia fabryczne dać przy tej aktualizacji. No i w związku z tym zgasło w kotle. No ale szybko sobie rozpaliłem. Z powrotem ustawiłem sobie kocioł na większą moc, jednak 13 kW, tak jak było normalnie. I teraz już mu te 13 kW raczej nie zabraknie i też zwiększyłem czas potrzebny do uzyskania temperatury, że on sobie nie wygasi się. A on myślał, że nie osiągna temperatury, bo nie ma opału. No tutaj ten sterownik nie ma czujnika temperatury i to tutaj jest taką właśnie taka sytuacja może mieć miejsce właśnie, że on nie widzi, jaka jest temperatura. A temperatura była spalin na pewno, tylko że po prostu nie osiągnął zadanej temperatury. Także z tym obniżaniem mocy to jednak, jeżeli mamy pewność, że nie będzie zimno, no to tak, można, <laughs> ale jak będzie zimno, a zbyt krótki czas jest na osiągnięcie temperatury właściwej, czyli nastawionej, to, <laughs> no to może być problem. Kocioł nic z tego nizowego się wygasi. Myślałem, że co się stało, zawleczka czy coś, ale obejrzałem tutaj szybko, no nic. No i dopiero zorientowałem się, że to chyba o to chodziło, bo nie zmieniałem tych nastaw, jeżeli chodzi o czas do osiągnięcia temperatury. No i to był właśnie ten efekt. Także nie ma co za bardzo obniżać. No a teraz mamy takie zużycie. A, no i to 15, prawie 15 kg pokazuje. To już tak chyba trzeci czy czwarty dzień z rzędu pokazuje mniej więcej około 15.
Dosyć mocno wieje, temperatura jest około zera. W nocy może tam będzie minus 3, minus 2, ale no takie zużycie cały czas pokazuje. No, mniej nie chcę, ale i myślę, że chyba jest całkiem przyzwoicie. I to na tyle.